Elo, szybki news. <clears throat> Jak to się mówi, organizuje konkurs o pluszaka. Takiego małego, no gdzieś takiego, nie wiem, czy to dobrze ujdzie, ale takiego gdzieś. No i chciałbym, że no po prostu w tym filmie będzie parę błędów. I musicie mi napisać w komentarzach pod tym filmem, co ja robię w tej grze na desce. Subway Surf. No i napiszcie mi po prostu, co będzie z tym filmem złego i można wygrać pluszaka. No i tyle w sumie. I wiecie, widzowie, co? Też w zaproszeniu jednym jest 10 zł, jest tam koronka. No i po prostu musicie napisać na moim Discordzie albo w komentarzu tyn, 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 w tym Subway Surf, Discord Tymoneczekxddd. A w sumie będzie w opisie. Chyba tyle. No, po prostu możecie wygrać pluszaka, tylko musicie, bo tu będzie parę błędów pod opisem też, no więc nara.